Jestem popularną tiktokerką Julian. Mam już trzy miliony followerów i przyzwyczaiłam się do ciągłego oceniania mnie. Ale tamtego dnia oszaleli. Wysłali mi mnóstwo filmików przedstawiających jakąś wieśniarę. No chyba to jakiś żart. To tutoriale o szyciu na drutach. Ale kiedy zobaczyłam postać w tym filmie, byłam zdziwiona. Była moją dokładną kopią. Mnie oczywiście często kopiowano. Ale tym razem ta dziewczyna była moim żywym obrazem. Po prostu nie do wiary. Miała nawet ten sam głos. Byłam zaskoczona, ale wtedy pomyślałam, że fajnie byłoby nakręcić z nią filmik. To z pewnością weszłoby na top dziesięć. Dziewczyna miała na imię Megan. Napisałam do niej es em es a i poprosiłam, żeby spotkała się ze mną jutro w kawiarni. Co dziwne, zgodziła się bardzo szybko. A jeśli to była jakaś oszustka? Następnego ranka założyłam kaptur, żeby fani mnie nie rozpoznali i poszłam na spotkanie. Szczerze mówiąc, przez cały rok byłam już dość wyczerpana nagrywaniem filmików i zwracaniem na siebie uwagi. Byłam uważana za najbardziej skandaliczną gwiazdę TikToka, ale zarabiałam niezłe pieniądze. Owszem, byłam bardzo samotna. Przez popularność nie miałam prawdziwych przyjaciół, a czasem chciałam znów stać się zwykłą dziewczyną, która nie musiała co pięć minut sprawdzać polubień, komentarzy i baniem się paparazzi. Rozglądałam się, wchodząc do kawiarni. Byłam niespokojna i czułam, że to jakiś żart. Ale potem zobaczyłam Megan przy stole. Wow! Naprawdę jesteśmy bardzo podobne. Megan pomachała do mnie. Ale kiedy podeszłam bliżej, zobaczyłam, że ma inny kształt nosa i kilka pieprzyków na szyi. Megan od razu powiedziała, że mnie bardzo podziwia za to, jak szybko zdobyłam popularność i że od dawna marzy o byciu tak fajnej jak ja. Wiesz, Megan, popularność jest fajna, ale bycie blogerką nie jest takie łatwe, jak się wydaje. A potem wpadłam na pomysł. A co jeśli Megan i ja zmienimy się miejscami? Zastąpi mnie przed fanami i w końcu będę mogła sobie trochę odetchnąć. Podjęłam decyzję i powiedziałam o tym Megan, ale zawahała się i powiedziała, że nie umie robić aż tak fajnych TikToków, a followerzy od razu nas przyłapią. No chodź, fajnie będzie. Będziesz chodzić tylko na różne modne imprezy. Nawet za to zapłacę. Na czym tu się zastanawiać? Megan zamilkła, a potem cicho stwierdziła, że się zgadza, bo naprawdę potrzebuje pieniędzy. Byłam bardzo szczęśliwa. Moja kopia chciała dla mnie pracować. Super! Jedyne, co musiałam zrobić, to zmienić ubranie od Megan. Moja kopia musiała dobrze wyglądać. Wzięłam więc Megan na zakupy. Musiałam wybrać jej jakiś superancki wygląd. Megan była tak zdezorientowana, że nawet nie protestowała. W sklepie powiedziałam jej, że czeka ją dziś pierwsze zlecenie. Musiała iść na imprezę gwiazd w akademiku.
Podpisz kilka autografów, uśmiechnij się i to wszystko. Miałam już dosłownie ich dość. W końcu Megan wyglądała jak prawdziwa celebrytka. Szybko wsadziłam ją do taksówki i pojechałam do domu. Po raz pierwszy od długiego czasu miałam zamiar spędzić spokojny wieczór w swoim mieszkaniu, ale to nie było takie łatwe. Megan została oznaczona na kilku zdjęciach. Od pierwszego komentarza prawie oszalałam. Follower napisał, że Megan została zamieniona. Komentarz polubiło pięćset osób. Czytałam uważnie. Jillian dzisiaj była miła, nie była dziś niegrzeczna wobec nikogo. I jeszcze setki podobnych komentarzy. Kiedy Megan w końcu wróciła, natychmiast na nią wpadłam i zapytałam, dlaczego jest taka miła. Ale Megan jedynie odpowiedziała, że jest absolutnie zachwycona tym życiem. Na przyjęciu zaproponowano jej, żeby została twarzą marki kosmetyków i zrobiła kilka zdjęć. Co? Megan, zwariowałaś? Masz pieprzyki na całej szyi, a ja nie mam. Followerzy od razu się skapną. Natychmiast usunęłam wszystkie moje zdjęcia z Instagrama z czystą szyją i opublikowałam zdjęcie Megan. Niech followerzy myślą, że zawsze miałam pieprzyki. Następnego ranka followerzy nadal podziwiali mnie na wczorajszej imprezie i polubili nowe zdjęcie. Plan z nową kopią nadal działał. Wreszcie mogłam trochę odpocząć. Ale to nie było takie proste. Zawsze musiałam uważać. Mogłam zostać rozpoznana, kiedy Megan kręciła się w innej części miasta. Poszłam raz do kina i po założeniu okularów trzy D zaczepiły mnie dwie laski. Pytali, jakim cudem Jillian trafiła do kina, kiedy pięć minut temu zamieściła artykuł ze spa. Powiedziałam im, że wszystko źle zrozumiały i szybko uciekłam przez wyjście awaryjne. Fani podejrzliwie zaopiekowali się mną. Potem bałam się wyjść i większość czasu spędzałam w domu. Nie chciałam, żeby ktokolwiek ponownie mnie rozpoznał. Ale po dwóch tygodniach takiego odpoczynku strasznie się nudziłam. Zwykle radziłam sobie z nudą. Zazwyczaj robiłam live'a na TikToku. Przygotowałam się, włożyłam nową obcisłą sukienkę i włączyłam streaminga. Nastrój był po prostu super. Ale nagle uderzyła mnie fala nienawiści. Nie rozumiałam, co się dzieje, ale followerzy zaczęli pisać, że jestem w jakimś sposób oszustem i że wyglądam grubo w sukience. Jakiś palan napisał, że widział mnie wczoraj na imprezie i że byłam o wiele milsza i piękniejsza. W panice przerwałam live'a. To tylko ja. Zawsze lubiliście mój sarkazm. Po live'ie tysiąc osób przestało mnie śledzić na TikToku. Co to za niski cios? Czy słodka Megan radzi sobie lepiej? Jestem pewna, że wkrótce też się nią znudzą. Zadzwoniłam do Megan i powiedziałam jej, że to siła wyższa. Megan musiała od razu przyjechać i zrobić następnego live'a. Nie sądziłam, że mogłaby to zrobić lepiej niż ja. Ale przynajmniej nie musiałam słuchać całej tej nienawiści.
Megan poprosiła mnie o hasło do TikToka. Na wszelki wypadek, gdybym musiała zrobić live'a. Niechętnie przekonała mnie ta informacja. W porządku, zmieniłabym hasło za tydzień, kiedy moi fani by chcieli mnie z powrotem. Każdej nocy Megan nagrywała live'a, a ja oglądałam streaminga. Publiczność rosła i nie mogłam zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Hej, czy jesteście ślepi? Musiałam coś zrobić, więc w następny dzień przed live'em wręczyłam jej bardzo brzydką sukienkę z drugiej ręki. Na pewno nie wyglądała w niej jak księżniczka. Nie mogłam się doczekać fali nienawiści. Ale nagle Megan została obsypywana komplementami, że na przykład w tej prostej sukience jest jeszcze ładniejsza i że w końcu przestała wyglądać jak lalka. Niestety plan się nie udał, ale wieczorem dostałam telefon od kuriera. Miał dla mnie prezent. Od fana? No cóż, w końcu ktoś przynajmniej się opamiętał. Właśnie wyciągnęłam zupełnie nowy telefon z pudełka. Kiedy Megan wpadła do salonu, wyrwała mi go z rąk i powiedziała, że to dla niej. O co tu chodzi? Megan powiedziała, że spotykała się kilka tygodni z moim byłym, a on przesyłał jej prezenty. Nie wierzyłam w to. Następnie Megan pokazała mi zdjęcie, jak go przytulała i jak pokazywała fanom palec. To był mój charakterystyczny gest. To było po prostu nie do zniesienia. Powiedziałam jej, żeby wyszła z mojego życia i że nie potrzebowałam już jej więcej usług. Megan spojrzała na mnie zdziwiona i powiedziała, że takie bezmózgowe lalki jak ja nie są godne sławy. Zawsze wiedziała, że może być lepsza ode mnie. I z łatwością to udowodniła. Po prostu byłam zaskoczona jej zachowaniem i nie mogłam nawet sprzeciwić się. Megan triumfalnie poszła. Zrozumiałam tylko jedną rzecz. Powinnam wcześniej powiedzieć fanom całą prawdę. Szybko nakręciłam filmik z odsłoniętą szyją i zamierzałam umieścić go na TikToku. Widzicie? Prawdziwa Jillian nie ma żadnych pieprzyków. Wymyślałam już wredny komentarz do zdjęcia, ale zdałam sobie sprawę, że nie mogę zalogować się na swoje konto. Co się dzieje? Hasło nie pasowało. Napisałam es em es a do Megan i prosiłam o zwrot mojego konta. Ale w odpowiedzi wysłała mi kpiący uśmiech. To było już przegięcie. Jak ona mogła? To ja jestem Jillian, nie ona! I wtedy zadzwonił dzwonek. Megan w końcu opamiętała się, ale głos w telefonie tylko uprzejmie przypomniał mi, żebym się nie spóźniła na prezentację i rozdanie nagród blogera roku. Zaczęło się o osiemnastej. Czy to jakiś żart? To był pierwszy raz, kiedy o tym słyszałam, ale powiedzieli, że zadzwonili do mnie dokładnie tydzień temu. Wtedy do mnie dotarło, że Megan była tego świadoma i sama chciała odebrać nagrodę.
Rozłączyłam się i zaczęłam szukać sukienki. Musiałam być szybsza niż Megan. Uff, ledwo dotarłam na rozpoczęcie rozdania nagród. Pobiegłam do garderoby, ale kiedy otwarłam drzwi, Megan była już w środku i siedziała na moim krześle. Spodziewałam się jakiejkolwiek reakcji, ale Megan nagle wybuchnęła płaczem i błagała mnie, żebym jej nie ujawniała. Obiecała, że nie będzie już chodzić za moimi plecami i będzie mi posłuszna ze wszystkim. Megan stała się nagle taką słodką małą dziewczynką. Przez chwilę było mi jej żal. Podeszłam do niej, żeby ją uspokoić, ale nagle złapała mnie za ramię. Co się do cholery działo? Próbowałam się wyrwać, ale Megan nie chciała mnie puścić. Powiedziała, że tylko dzięki niej zostałam w ogóle nominowana. Potem Megan zaciągła mnie do łazienki. Co robisz? Ale szybko wyszła i zamknęła drzwi. Hej, wypuść mnie! Próbowałam uciec, ale to było bez sensu. Co powinnam zrobić? Zaczęłam szukać czegoś, czym mogłabym wyważyć zamek, a potem przypomniałam sobie, że mam pełno spinek we włosach. Pobiegłam do drzwi i zaczęłam szturchać zamek moją spinką. W końcu udało się. Wybiegłam tak szybko, jak tylko mogłam i wbiegłam na scenę. Ale Megan już tam była, wszystkie światła były skierowane na nią. Wybiegłam na scenę i czekałam, aż fani będą szczęśliwi, ale publiczność gwizdała i prosiła, żebym zeszła ze sceny i nie przeszkadzała Jillian w przemówieniu, więc myśleli, że jestem fałszywa. Megan powiedziała do mikrofonu, że zwariowałam i że muszę być odizolowana. Strażnicy już wbiegali po mnie. A potem ktoś z publiczności krzyknął, że w rzeczywistości prawdziwa Jillian nigdy nie miała brzydkich pieprzyków na szyi aż do niedawna. Zdałam sobie sprawę, że to moja ostatnia szansa. Krzyknęłam, że na moich starych zdjęciach z Instagrama nie ma pieprzyków. Niech zobaczą na własne oczy. Cholera! Usunęłam je własnymi rękami. Strażnicy ściągnęli mnie ze sceny. Opierałam się, krzycząc, że się mylą. Minutę później byłam w karetce. Z jakiegoś powodu lekarz dał mi zastrzyk. Stopniowo moje oczy zaczęły się zamykać. Zasypiając, zdałam sobie sprawę z jednej rzeczy. Życie jest tylko jedno i musimy nim żyć samodzielnie, aby w pewnym momencie nie okazało się, że jesteśmy własną podróbką.